Cześć, witajcie. W końcu zebrałem się, żeby nagrać pierwszy filmik z Dacią w tle. Myślę, że takie filmiki będę wstawiał częściej, ponieważ staliśmy się jej posiadaczami. Auto jest nowe, no już tak nie do końca, bo ma przejechane 2600 km. Zdążyliśmy odbyć dużą trasę w autostradzie. Przyznam szczerze, że jeździ się lepiej, niż się spodziewałem. Tak korzystając z okazji pokażę Wam może, jakie osiągnęliśmy spalanie. To była trasa tam blisko ponad 1500 km i średnie spalanie gazu wyszło 8,5 litra według komputera. Nie mierzyłem sam, więc nie wiem, pozostaje zaufać. No, jakiegoś dramatu z tankowaniem nie było, więc trzeba zaufać. Może tak troszkę o samej Daci. Dzisiaj pada, więc z zewnątrz nie pokażę, ale tak chyba każdy wie, jak wygląda Dacia Duster. <clears throat> Jest to wersja Journey Plus, czyli taka chyba dość bogata. Jeździ się dobrze, tak? Jeździ się dobrze, wygodnie. No wiadomo, że ten silnik litrowy nie zapewnia jakichś takich oszałamiających osiągów, ale w takiej jeździe po mieście, czy też na autostradzie da się spokojnie jechać. Ja nie narzekałem. Fakt, że preferuję też taką jazdę raczej spokojną, więc mi to jakoś nie przeszkadzało. Aczkolwiek też nie było problemu, żeby jechać 150, nawet tak z ciekawości sprawdziłem, jaką prędkość uda się rozwinąć, to 170 przy 4 osobach na pokładzie i bagażach udało się osiągnąć. Ogólnie, tak jak mówiłem, że jestem pozytywnie zaskoczony. Auto na plus. Właściwie nie widzę jakichś większych wad. No może poza tym, że po załączeniu się kamerki wstecznej później załącza się kamerka do przodu i nie wiem, jak to wyłączyć, bo ona przez jakieś tam, nie wiem, 30 sekund jest. Więc no, to jakbym miał wskazywać wadę, to pewnie bym wskazał taką. I innych chyba raczej na razie nie widzę. Z telefonem za pośrednictwem Android Auto łączy się dobrze, nie ma żadnych problemów. Szybciutko Więc fajnie. A, no może jeszcze, jeżeli miałbym być czepliwy, to trochę może mi też brakuje wskazań zużycia i dotyczących pojazdu <clears throat> na ekranie. Chyba że nie umiem ich jeszcze włączyć, ale tak <clears throat> raczej menu analizowałem dość dokładnie, <clears throat> więc chyba takiej funkcji nie ma. Także na dzisiaj dziękuję. Będę się starał co jakiś czas filmiki pokazywać, opowiadać, jak przebiega eksploatacja Daci, jak się nią jeździ. Mam nadzieję, że będzie Was to interesowało. Pozdrawiam.